Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale. Dziś przygotujemy razem pyszną, świeżą i niezwykle prostą sałatkę z tuńczykiem, która idealnie sprawdzi się jako lekki obiad, kolacja lub dodatek do posiłku. To danie jest pełne kolorów, smaków i zdrowych składników, a do tego przygotujecie je w zaledwie kilka chwil. Smacznego! Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie sałatki rozpoczynamy od zrobienia sosu. Do miski wlewamy oliwę, dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek, całość doprawiamy do smaku odrobiną soli oraz czarnym pieprzem i wlewamy sok z cytryny. Wszystko dokładnie mieszamy. Sałatę lodową rwiemy na mniejsze kawałki i wrzucamy do miski. Odsączonego z oliwy tuńczyka rozdrabniamy i wrzucamy do miski. Oczyszczoną z gniazd nasiennych czerwoną paprykę kroimy w większą kostkę. Pokrojoną paprykę dodajemy do sałaty i tuńczyka. Umytego ogórka razem ze skórką kroimy w niewielką kostkę. Pokrojonego ogórka wrzucamy do miski ze składnikami na sałatkę. Czerwoną cebulę kroimy w piórka. Pokrojoną cebulę wrzucamy do przygotowanej mieszanki. Czarne oliwki kroimy na mniejsze części, a następnie dodajemy do sałatki. Odsączoną z zalewy mozzarellę kroimy w kostkę, po czym łączymy z zawartością miski.
Na końcu do sałatki wlewamy sos i wszystko delikatnie razem łączymy. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.